Polska policja. Na jej czele stoi komendant główny, któremu podlegają komendant stołeczny i szesnastu komendantów wojewódzkich. Nadzorują oni pracę komendantów miejskich, powiatowych i rejonowych, którzy z kolei odpowiadają za służbę policjantów w komisariatach.
Rzecz bezpieczeństwa państwa i jego obywateli, nawet narażeniem życia.
Codziennie do walki z przestępczością staje ponad sto tysięcy policjantów, wspieranych przez blisko dwadzieścia tysięcy pracowników cywilnych. Do wykonywania swoich obowiązków funkcjonariusze przygotowują się w policyjnych szkołach i ośrodkach szkolenia. Policyjna kadra jest coraz młodsza i coraz lepiej wykształcona. Współczesne wojny, także te z przestępcami, wygrywa ten, kto ma lepsze informacje. Dlatego policja wciąż rozbudowuje swoje zaplecze informatyczne i kryminalistyczne. Od kilku lat działa już automatyczny system identyfikacji odcisków palców. Trwa budowa krajowej bazy D N A. Policyjni eksperci prowadzą badania z zakresu balistyki, mechanoskopii, chemii, biologii i technik audiowizualnych. Dzięki nowoczesnym centrom dowodzenia policjanci szybciej reagują na wszelkie sygnały o zagrożeniach. Telefony od mieszkańców, obserwacja ulic za pomocą setek kamer oraz praca tysięcy policjantów pozwalają na wykrycie sprawców większości przestępstw.
Polska policja cieszy się coraz większym zaufaniem społecznym. Co roku rośnie też liczba osób, które czują się bezpiecznie. Od kilku lat w Polsce systematycznie spada przestępczość. Mniej jest kradzieży, włamań, rozbojów oraz bójek i pobić. Każdego roku policjanci zatrzymują blisko sześćset tysięcy podejrzanych.
Czy gotowi jesteście?
Ujęciem najgroźniejszych kryminalistów zajmują się doskonale uzbrojeni i wyszkoleni policyjni antyterroryści. Współczesną polską policję tworzą funkcjonariusze zatrudnieni w służbach kryminalnej, prewencyjnej oraz wspomagającej. Od dwutysięcznego roku istnieje też Centralne Biuro Śledcze.
Masz zapłacić pieniądze, rozumiesz?
Policjanci z C B S rozbijają zorganizowane grupy przestępcze, walczą z terrorem kryminalnym i narkobiznesem. Przy likwidacji międzynarodowych struktur przestępczych współpracują z funkcjonariuszami z całego świata. O czystość policyjnych szeregów dbają specjalnie przeszkoleni funkcjonariusze z Biura Spraw Wewnętrznych. Każdego dnia i każdej nocy na ulicę w patrolach wychodzą setki ludzi, którzy postanowili strzec naszego wspólnego bezpieczeństwa. Polscy policjanci.